Niezwykłe imprezy kosmiczne, Stowarzyszenie WroSpace, Juris Night, Space Night Wrocław i wiele, wiele innych inicjatyw, których autorką, organizatorką jest kobieta naprawdę niezwykła. Pani Anna Bukiewicz-Szul jest A. Nauczycielką, B. Popularyzatorem nauki, organizatorem tych wszystkich imprez kosmicznych i jeszcze pełni wiele, wiele innych ról. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, panie Wiktorze.
Pani Aniu, czy pani chciała zostać kosmonautą albo jakieś inne role pełnić, że pani tak wiele energii poświęca właśnie przygotowaniu imprez kosmicznych?
<laughs> To jest, to jest ciekawe pytanie. Powiem, że w dzieciństwie jakoś zupełnie ten kosmos był, wydawał mi się być bardzo daleki i odległy i, i już na pewno nie wydawał się być czymś, do czego będę miała dostęp. W związku z tym nawet, nawet nie marzyłam o czymś takim. Ja całe życie byłam realistką, <laughs> nawet w dzieciństwie mam wrażenie. W związku z tym faktycznie nie, nie myślałam o tym. A na tą kosmiczną drogę wstąpiłam w roku dwa tysiące szesnastym dopiero. Kiedy to przyszło mi w szkole, w której pracowałam, realizować projekt edukacyjny ARIS. Był to taki projekt, który polegał na, między innymi oczywiście, poza całym szeregiem działań edukacyjnych poprzedzających wielki finał, to właśnie polegał na połączeniu poprzez fale krótkie z Międzynarodową Stacją Kosmiczną. No i wtedy przy tym projekcie właściwie dopiero poznałam tą tematykę kosmosu. Można powiedzieć, że połknęłam tego bakcyla, zarówno kosmicznego, jak i astronomicznego, a do tego poznałam wspaniałych ludzi, z którymi udało nam się stworzyć świetny projekt.
Czyli w ciągu sześciu lat odniosła Pani sukces, zdobyła Pani wiedzę, zdobyła Pani pozycję wśród popularyzatorów nauki. No i Pani imprezy cieszą się naprawdę ogromnym powodzeniem. Pamiętam, jak jeszcze przed pandemią mieliśmy okazję się spotkać we Wrocławiu jesienią i tam naprawdę widziałem, że w sali było ponad sześćset osób, które słuchały wykładów, pogadanek, dyskusji na tematy kosmiczne. No coś absolutnie wyjątkowego. Z której z tych imprez jest Pani najbardziej dumna albo którą Pani najbardziej lubi?
No tak.
Bo jest tych imprez naprawdę dużo.
<laughs> To chyba taką najważniejszą dla mnie imprezą jest World Space Week Wrocław, czyli ta największa impreza i, i ta, od której wszystko się zaczęło tak naprawdę.
czyli ta, którą organizujemy co roku na jesień. I faktycznie, faktycznie tutaj tylko sprostuję <laughs> może, ja może jestem taką mikropopularyzatorką, ponieważ faktycznie zajmuję się trochę też szerzeniem wiedzy z zakresu nauk ścisłych, natomiast w takiej skali mikro, a tak na większą skalę to zajmuję się tylko organizacją. Ja też nigdy nie występuję na tych wydarzeniach, które <laughs> organizujemy, ponieważ na całe szczęście moje zaproszenie przyjmują tak cudowni, wspaniali ludzie, absolutni eksperci w swoich dziedzinach, jak pan Wiktor Niedzicki właśnie i wielu, wielu innych.
Nie, no przepraszam bardzo, teraz to mnie pani wpędza kompleksy, poza tym y, y, ktoś nas będzie posa- posądzał o takie, wie pani, no kumoterstwo albo, albo jakieś inne rzeczy.
No taka prawda.
Nie, nie, no nie, przepraszam bardzo, skreślamy, tego, tego fragmentu nie było.
No nic z tych rzeczy.
Y, ale pani, Pani Aniu, ale te imprezy powodują, że ludzie chcą do pani przyjechać. Czyli pani mówi, że pani jest tylko organizatorką. No to ciekawe, że w kraju nie ma tak wielu tych organizatorów, którzy chcieliby poświęcić swój czas, energię, przekonać różnych ludzi, żeby przyjechali do Wrocławia. No w końcu jest to jednak kawałek drogi, żeby poświęcili swoją sobotę, niedzielę albo jedno i drugie, po to, by spędzić czas w gronie innych popularyzatorów i w gronie ludzi, którzy są zafascynowani albo chociażby zainteresowani kosmosem. Skąd pani ma pomysły w ogóle na to wszystko? Bo to tak, wie pani, łatwo się opowiada, a jestem organizatorką. No dobrze, dobrze, ale to pani ma pomysły, wyszukuje pani znakomitych prelegentów, wyszukuje pani ludzi, którzy odgrywają ogromną rolę na przykład w przemyśle kosmicznym i oni wszyscy do pani przyjeżdżają.
No to tak faktycznie tak się jakoś dzieje, że no ja cały czas oczywiście śledzę ten rozwój polskiego sektora kosmicznego, czy też rozwój um, nauk astronomicznych i, i, i widzę, widzę kto, kto się tam pojawia, powiedzmy na horyzoncie, jacy naukowcy, czy też popularyzatorzy faktycznie są akurat, można powiedzieć, troszeczkę na świeczniku, albo, albo może też wspólnie z, z koleżankami, z kolegami wyszukujemy osób, które zaczynają dopiero powiedzmy swoją pracę w zakresie popularyzacji i takie osoby też już nam się zdarzyło zaprosić, jak chociażby Mateusz Kalisz, Astrolife. To był, zdaje się, jego pierwszy występ publiczny u nas w dwa tysiące dziewiętnastym roku, jeżeli dobrze pamiętam, w tym samym roku, w którym pan był stacjonarnie u nas, prawda? Zdaje się. I, i faktycznie AstroLife no teraz jest, jest jednym z takich, powiedzmy, czołowych programów popularyzatorskich, jeśli chodzi właśnie o astronomię. A Mateusz Kalisz już wtedy robił to znakomicie i, i, i wiedzieliśmy, że, że osiągnie sukces.
Przed nami już za parę dni kosmiczna noc we Wrocławiu. Kosmiczna noc we Wrocławiu. Co to będzie, dla kogo, no i przede wszystkim czego możemy się spodziewać?
Faktycznie wydarzenia te robimy trochę tak, mówiąc kolokwialnie, pod siebie, czyli tak jakbyśmy sami chcieli, aby to wydarzenie, aby wydarzenie, na które chcielibyśmy pójść, wyglądało, jak ono powinno być zorganizowane, no i w ten sposób mniej więcej postępujemy. I to jest nasza recepta na, na to wszystko. Space Night w tym roku jest właściwie taką nową inicjatywą, choć powstało w zastępstwie za Juris Night Wrocław, które to już pięciokrotnie zorganizowaliśmy. No i w tym roku miała być szósta edycja, ale z powodów politycznych oczywiście zdecydowaliśmy nieco zmienić nazwę
Zresztą, przepraszam, zresztą poza nazwą to jest jeszcze druga rzecz, że dzięki temu Państwo rozesz-, rozszerzyli swoją formułę, bo nie tylko jest związana tylko jakby z tą jedną stroną, ale i nie tylko z osobą, ale w ogóle z całym kosmosem, co jest chyba bardzo słuszne.
tego wydarzenia i formułę trochę. Tak. Tak, udało się rozszerzyć właściwie formułę Juris Night, które tak naprawdę zawsze gdzieś tam dotyczyło historii eksploracji kosmosu, a także osób, które tworzyło, które tworzyły ten sektor na świecie. A teraz faktycznie trosz-, troszeczkę rozszerzyliśmy całą, całą agendę dzięki, dzięki współpracy, którą nawiązaliśmy z Centrum Badań Kosmicznych Polskich, Polskiej Akademii Nauk czy Polską Agencją Kosmiczną. No, wydarzenie rozrosło się bardzo. Będziemy mieli ogromny zaszczyt rozpocząć obchody dziesięciolecia Polski w Europejskiej Agencji Kosmicznej, a także będziemy mieli zaszczyt uczcić czterdziestopięciolecie istnienia Centrum Badań Kosmicznych w Polsce. Także no to są dla mnie bardzo duże rzeczy. Można, mogę powiedzieć, że, że uważam, że jest to ogromny sukces dla nas, małego stowarzyszenia z Wrocławia, że największe instytucje związane z polskim sektorem kosmicznym zaufały nam i Dzięki temu możemy te tematy przybliżyć szerokiemu odbiorcy.
A czego jeszcze mogą spodziewać się goście, widzowie, uczestnicy tej konferencji? Co będzie takim hitem albo atrakcją, która ma przyciągnąć widzów?
Oj, tych hitów, atrakcji będzie sporo, bo poza samą konferencją popularno-naukową, jak zwykle wszystkim naszym stacjonarnym wydarzeniom towarzyszy taka strefa dla dzieci, strefa warsztatów, pokazów. W tym roku ona będzie jakby współistniała do konferencji. No i taką, jeśli mogę zacząć od tej strefy dla dzieci, no to tutaj pan Wiktor znowu będzie, będzie na mnie narzekał, ale, ale tak, ale to właśnie i pan, <laughs> pan Wiktor będzie taką jedną z największych atrakcji naszej, naszej strefy dla dzieci, ponieważ właśnie zaprezentuje dwa pokazy pod tytułem Kosmiczne sztuczki Wiktora.
No i znowu kumoterstwo, no znowu kumoterstwo.
Zresztą sama nie mogę się doczekać, żeby móc je zobaczyć. Mimo że jestem fizykiem i pewnie wszystkie te doświadczenia doskonale znam, to bardzo, bardzo chciałabym je zobaczyć, bo na pewno pokaże pan je w taki sposób, że i mnie szczęka opadnie.
Kamera tego nie pokazuje, ale się zaczerwieniłem po czubki, po czubek głowy.
<laughs> Więc <laughs>
A inne atrakcje, opowiedzmy o innych atrakcjach, bo tam nieważne wszystko.
Okej, inne atrakcje będzie, będą też inne atrakcje, będzie niezwykła okazja do spotkania z samym prezesem Polskiej Agencji Kosmicznej. Dzieci w każdym wieku będą mogły przyjść na tak, z profesorem Wrochną właśnie, będą mogły przyjść na spotkanie i zadać pytanie każde, które dotyczy czy też nauk ścisłych, czy kosmosu.
A z profesorem Wrochną, no jasne.
Pan profesor jest wybitnym naukowcem, fizykiem, jego wiedza jest ogromna i na pewno żadnego, żadnego, nawet najtrudniejszego, tak, dokładnie, dokładnie.
Przez wiele lat współpracował z CERN-em, proszę pani, badał cząstki elementarne.
Dlatego na pewno żadnego pytania od dzieci się nie przestraszy, a wiemy, że dzieci potrafią <laughs> zaskoczyć.
Oj tak, oj tak, wiemy, wiemy.
<laughs>
<laughs>
Kolejnymi, oczywiście to są tylko dwie atrakcje, ale cała, cały szereg innych. Będą rakiety, będą, będzie kosmiczna architektura, będzie tworzenie konstrukcji, może, dobra, tworzenie poszycia wahadłowca, będą minimisy, będą minimisje stratosferyczne, tak, będą astrotatuaże w strefie otwartej, będą, będzie astrobiologia i tak dalej.
Tatuaże. No spotkanie z astrofazą przede wszystkim, no przecież oczywiście.
Ale tak, ale to z, z astrofazą to na konferencji, a na razie tak, a na razie mówię o warsztatach, czyli o tej strefie dla dzieci.
Aha, przepraszam.
Czyli na, na warsztatach w strefie dla dzieci całe mnóstwo fantastycznych atrakcji, zarówno na zapisy, jak i w tak zwanej strefie otwartej. Natomiast na konferencji, to tak jak już pan Wiktor zapowiedział, będzie możliwość spotkania w, z Piotrkiem Koskiem, czyli twórcą popularnej astrofazy.
Jakoś tak się utarło, że na Piotra mówi się też, się też astrofaza, <laughs> więc i my tak chyba już kilka razy gdzieś zapowiadaliśmy jego udział właśnie. Także Piotr z Eweliną Zambrzycką-Kościelnicką zakończą właściwie dwudniową konferencję fantastyczną rozmową o, o współpracy międzynarodowej w sektorze kosmicznym, zwłaszcza teraz w obliczu wojny.
No czyli pora teraz na zaproszenie, pani Aniu, to znaczy siódmy, ósmy maja od godziny...
Tak. Od godziny dwunastej w sobotę, w niedzielę również zaczynamy o dwunastej, w, w niedzielę kończymy nieco szybciej.
Ale gdzie, ale gdzie? Bo wiemy jeszcze, że we Wrocławiu, ale gdzie?
No tak, a w niedzielę kończymy nieco szybciej, w sobotę troszeczkę dłużej Państwa przetrzymamy do około dwudziestej trzydzieści, a stacjonarnie rzecz będzie się, będzie się działa na terenie Wrocławskiego Parku Technologicznego, też współorganizatora wydarzenia, w budynku Delta, ulica Duńska dziewięć. Natomiast cała konferencja będzie także transmitowana online, więc jeżeli ktoś z Państwa nie może przyjechać do nas do Wrocławia, to zapraszamy przed komputer.
No to świetnie, to w takim razie my zapraszamy wszystkich widzów, słuchaczy Ciekawizji i nie tylko, wszystkich, którzy chcieliby naprawdę dowiedzieć się czegoś ciekawego o kosmosie, a to, że impreza będzie atrakcyjna i udana, no to o to już się postara pani Ania, która naprawdę gwarantuje najwyższy poziom imprezy. Dziękuję pani za to miłe spotkanie i moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.